Siemanko ludzie, z tej strony Tagard i dziś powiem wam, dlaczego powinniście grać i brać udział w tym evencie, ponieważ jest to globalny event i ta koszulka jest nie bez powodu. Escape from Tarkov, skawy potrzebują naszych pieniędzy. Czy ten event podoba wam się, czy nie? Powinniście w nim wziąć udział i oddać wszystkie wasze pieniądze. Dlaczego? Właśnie wytłumaczę wam w tym materiale. Jeśli chcesz zrozumieć pełną kwestię, jeśli chodzi o event, to obejrzyj kilka poprzednich moich filmów. Zdecydowanie rozjaśnią wam całą sytuację. Zapraszam do oglądania. Okej, mamy nową informację, nowy list, prawdopodobnie od Ryżego, czyli od Rudego, wspominanego w wcześniejszych moich materiałach, który mówi o tym, że jest zmuszany do przenoszenia ogromnej ilości pieniędzy, ogromnej ilości worków właściwie z pieniędzmi i że zmuszają go do tego jakieś groźnie wyglądające typy, że mówi do swojego kolegi, do którego pisze, że chętnie by ukradł worek lub dwa, ale jest po prostu przerażony tymi typami, bo wystarczy, że na niego spojrzą, a po prostu go to paraliżuje. W początku myśleliśmy, że to rozwój eventu, który ma się do zniknięcia traderów i owszem, tak jest rzeczywiście, ale dalej w liście Ryżego czytamy o różnych innych ciekawych rzeczach. Pamiętajcie również, że takie wszystkie ciekawostki rozszyfrowujemy na żywo, tak jak działo się to wczoraj na Twitch TV Tagard, dlatego byłoby super, gdybyście wpadli się przywitać. Najbardziej interesującą rzeczą jest fakt, że PMC również dają Ryżemu pieniądze, żeby zostawiał je w Marked Circles, czyli w tych wszystkich okręgach kultystycznych, które oczywiście często są bronione dostępem za kluczem, za drzwiami jakimiś i możemy tam znaleźć naprawdę dobry, wartościowy loot. Nie wiadomo, co to znaczy dokładnie, czy może również w Marku teraz będą lepsze itemy. Ja zdecydowanie znalazłem wczoraj 3 bronie, nie było to tak złe, biorąc pod uwagę, że teraz nie ma z czym latać. Jednak co jest pewne, to fakt, że wszystko jest związane z Lightkeeperem, z kultem, z Marked Circles, czyli z markami słynnymi, kultystycznymi kręgami i z ekonomią. Kolejna informacja to tweet od Nikity himself. Nikita tweetnął jakby zaszyfrowaną wiadomość, jakby hakerzy porozumiewali się albo coś w tym stylu i z tej wiadomości wynika, jakby ktoś kogoś uspokajał, mówi: nie panikuj, wystarczy, że wpiszesz ukośnik cash. Mam nadzieję, że jak LK, czyli Lightkeeper, latarnik, otrzyma to, czego chce, to sytuacja wróci do normy. Wpisywaliśmy już różne adresy internetowe w wyszukiwarkę z tych eventowych i ten również działa. Wystarczy, że wejdziecie na oficjalną stronę Escape from Tarkov i dopiszecie na końcu ukośnik cash i pojawi się właśnie ta oto strona.
Pokazuje ona dokładnie, ile pieniędzy zostało zdeponowane, a ile zostało do oddania. I o co tutaj chodzi? Jeśli graliście wczoraj w grę, być może zdenerwowaliście się nawet, jeśli straciliście pieniądze, jeśli chodzi o wasz scav case się zmienił, nie możemy już wysyłać scavów za bimber, są tam tylko pieniądze, duże sumy i po prostu w momencie, kiedy je wysyłamy, scav jakby wraca i dostajemy informację, że scavs zabrały całe pieniądze. To wszystko jakby zrobiły nas. Jednak okazuje się, że jest to bardzo znaczący event, event globalny, o którym Nikita wspominał już wcześniej, dużo wcześniej. Mówił, że mają wprowadzać do gry różnego rodzaju eventy globalne, gdzie cała społeczność graczy musi się zjednoczyć, żeby osiągnąć jakiś wspólny cel. Wiem, że oddanie całego hajsu swoich pieniędzy wydaje się być nierozsądne, jednak wyraźnie widać, że jest to próg do osiągnięcia i mamy na to określoną pulę czasu. W tym momencie, jeśli nie osiągniemy tej puli, może się coś wydarzyć, może się wydarzyć to samo, co jakbyśmy zapłacili ten haracz, ten dług, czy cokolwiek to jest. Nie wiadomo do końca. Jedno jest pewne, że w tym momencie cały player base składa się na tę jedną sumę i jeśli osiągniemy tę sumę, to przejdziemy do kolejnej fazy eventu, która wtedy zostanie ogłoszona. Co jeśli jej nie osiągniemy? Nie wiem tego. Ja będę zdecydowanie przekazywał wszystkie swoje pieniądze scavom, żeby zobaczyć, co się stanie. Chociaż nie twierdzę, że niezbyt mi się to podoba, oddanie całych moich pieniędzy, jednak zastanówcie się nad tym. Jeśli oglądaliście mój poprzedni materiał, zachęcam was do tego bardzo gorąco, wiecie o wszystkich teoriach za 5 dni i tak dalej i kiedy wipe, kiedy patch. Być może jest to coś, co ja bym nazwał takim soft wipe'em. Nowy trader nadciąga do Escape from Tarkov wielkimi krokami i takie mechaniki powinny wymagać jakiegoś wipe'a. Być może zerują w tym momencie właśnie w taki sposób, w sposób eventowy ekonomię, żeby wprowadzić patch już niebawem, nie resetując całkowicie naszych kont. Jak zwykle jest to tylko teoria, jednak warto wziąć udział w tym evencie, bo niezależnie jak on się zakończy, czy dostaniemy patch, czy nie, czy będzie wipe, czy będzie później, nie jest to istotne, bo zdecydowanie ten event będzie każdego dnia nabierał tempa i się rozwijał, jeśli uda nam się osiągnąć tę pulę łącznie zebranych pieniędzy. Dlatego jeśli możesz, chociaż daj połowę swoich rubli na rzecz tego celu. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to rozwinie się dalej, jakie będą kolejne kroki. Prawdopodobnie w pewnym momencie, jeśli osiągniemy te sumy, być może wrócą jacyś traderzy, albo zostanie bufnięty loot do tak niesamowitych wartości, że będziemy po prostu Bardzo obłowieni. Także ja w tym momencie, jak tylko zakończę nagrywać to wideo, wbijam do siebie na live. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli chcecie najnowsze wieści, oczywiście polub ten materiał, subskrybuj, wbijaj na Twitch TV i zapraszam Was na następny materiał.